Cześć, witajcie w pierwszym powakacyjnym ReviewPL. Jako że pierwszy dzień szkoły przypada właśnie dziś, to dla rozluźnienia chciałem wam pokazać bardzo ciekawą propozycję na rynku gier. Zwłaszcza że została ona stworzona przez naszych rodaków i nazywa się Zaginięcie Ethana Cartera. W grze myślą przewodnią jest rozwiązywanie zagadki zniknięcia tytułowego Ethana. Wcielamy się w takim razie w postać detektywa, który w zasadzie jest już jedną nogą na emeryturze i to ma być jego ostatnia sprawa. Nasz protagonista oprócz niebagatelnego doświadczenia posiada kilka specjalnych zdolności umożliwiających nam wnikliwsze badanie miejsc zbrodni. Oprócz eksplorowania naprawdę wielkiego obszaru Red Creek Valley, który nie jest niczym ograniczony, mamy tutaj też nieliniową fabułę, możemy wracać do niektórych miejsc zbrodni, niektóre pomijać, zostawiając je na później. Sama grafika naprawdę zapiera dech w piersiach, z postaciami i animacjami jest już odrobinę gorzej. Miejmy nadzieję, że twórca popracuje nad tym. Nie mówiłem chyba jeszcze o niezwykłych zdolnościach bohatera, a jedną z nich jest rozmawianie ze zmarłymi. I nie, nie jest to spowodowane wdychaniem grzybków czy zbyt długim przebywaniem z samym sobą. Uznajmy to raczej za specjalny dar od matki natury. Kolejną ciekawą rzeczą jest sposób, w jaki prowadzimy interakcję ze środowiskiem. Podczas kontaktu z przyciągającą naszą uwagę rzeczą, miejscem, mechanika gry, że tak powiem, sypie skojarzeniami z daną sytuacją. Niekiedy możemy nawet podejrzeć, gdzie została zostawiona lub ukryta jakaś brakująca część, tudzież fragment naszego środowiska. Wszystko to ma pomóc nam otworzyć miejsce zbrodni, aby móc później porozmawiać z naszym zmarłym. Podczas grania ważne jest też zwracanie uwagi na szczegóły, takie jak krew, która jest na przykład niejednoznacznie umiejscowiona, dziwnie rozpryskana. Zmierzymy się także z masą właśnie łamigłówek, potencjalnych miejsc zbrodni. Będziemy eksplorowali opuszczone i stare domy, zgliszcza oraz różne inne klimatyczne lokacje. Wszystkich fanów tego typu gier zapraszam do przeglądnięcia tej produkcji sam na sam, a ja tymczasem żegnam się z wami. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym ReviewPL. Trzymajcie się. Cześć.